Cześć, dzień dobry, czołem, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Jakub, a Wy słuchacie podcastu Jakub, co się działo? Rzekomo jednego z najszybciej rozwijających się podcastów w Polsce. Co prawda nie udało mi się jeszcze tej informacji potwierdzić, ale będę ją dalej powtarzał. Dziś, jak zwykle, pogadamy sobie o rzeczach ważnych, o rzeczach ciekawych, ale też o rzeczach niezwykłych. I jedną z takich niezwykłych rzeczy, o której chciałbym dziś porozmawiać, jest dla mnie koncept świętowania rocznicy odzyskania niepodległości przez swój kraj, swoją ojczyznę, poprzez demolowanie miasta, demolowanie stolicy tejże ojczyzny, atakowanie jej mieszkańców oraz regularną bitwę ze służbami porządkowymi. Nie wiem, może coś obiło wam się o uszy, może kojarzycie taki koncept. <clears throat> Ale to nie jedyny temat dzisiejszego odcinka. Pogadamy też o Turkmenistanie i o tym, w jaki sposób lider tego państwa, nie wiem, czy lider to dobre określenie, ale niech będzie, wyraził ostatnio swoją sympatię do zwierząt, a konkretniej do psów. No i wreszcie porozmawiamy sobie o Gambicie Królowej, czyli bijącym rekordy popularności serialu Netflixa. Opowiem wam kilka ciekawostek o tejże produkcji, podzielę się moją opinią, gdyż serial zdążyłem już oglądnąć, no i powiem wam, czy warto w ogóle zawracać sobie nim głowę. Zapraszam. Zanim zaczniemy dyskutować na temat różnych sposobów obchodzenia Święta Niepodległości, mam dla was szybki quiz, bez nagród. Otóż pytanie będzie z wykorzystaniem materiału dźwiękowego, więc proszę bardzo, najpierw prosimy o nagranie. A pytanie brzmi, skąd pochodzi zaprezentowane przed sekundą nagranie? Odpowiedź A. Jest to fragment soundtracku filmu Władca Pierścieni, przedstawiający atak orków na Helmowy Jar. Odpowiedź B. Nagranie przedstawia gorylę srebrnogrzbietę w pełni sezonu godowego. Czy może odpowiedź C. Rodzinne obchody Święta Niepodległości w Warszawie. Czas start.
Jeszcze 5 sekund. I stop. Prosimy o odpowiedź. Tak, zgadza się. Poprawna odpowiedź to oczywiście odpowiedź C. Nagranie pochodzi z rodzinnych obchodów Święta Niepodległości w Warszawie. Gratulacje! Kochani, już nie przedłużając, o Marszu Niepodległości chciałbym wam kilka słów powiedzieć. Niesławnym Marszu Niepodległości, który miał miejsce oczywiście w środę 11 listopada w mieście stołecznym w Warszawie. Marszu, który w zamierzeniu miał być wyrazem patriotycznej dumy i radości, wyrazem chęci upamiętnienia bardzo doniosłego wydarzenia w historii Polski, marszu, który w zamierzeniu jego organizatorów oraz sprzyjającej im władzy miał być świętem rodzinnym. No, ale skończyło się jak zawsze. Władze Warszawy nie wyraziły w tym roku zgodę na organizację marszu, co wydaje się sensowną decyzją, biorąc pod uwagę sytuację epidemiczną, w jakiej Polska się obecnie znajduje. Decyzja ta została zresztą podjęta po konsultacji ze stołecznym sanepidem, który uznał marsz za wydarzenie stwarzające ogromne niebezpieczeństwo. Organizatorom marszu się to nie spodobało, więc od decyzji prezydenta miasta odwołali się najpierw do sądu okręgowego, później apelacyjnego, jednak obie instancje przychyliły się do decyzji warszawskich władz, na co organizatorzy odpowiedzieli złożeniem skargi w Europejskim Trybunale Praw Człowieka, twierdząc, że zabranianie ludziom gromadzenia się w celu świętowania tak podniosłych momentów w historii kraju godzi w samą demokrację, której podstawą przecież jest prawo do zgromadzeń. W świetle tych wydarzeń, w świetle braku zgody na organizację marszu, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, bo tak nazywa się instytucja organizująca marsz, nawiasem mówiąc prezesem jest pan Robert Bąkiewicz, jeden z większych klaunów całej tej sytuacji, ale o nim później. No więc prezes zapowiedział, że z troski o bezpieczeństwo jego uczestników marsz w tym roku będzie zmotoryzowany. Wyznaczył więc trasę przejazdu, zachęcił entuzjastów marszu do stawienia się na trasie we własnym samochodzie lub na motocyklu, zaproponował ustrojenie pojazdów w barwy narodowe, a tych nieposiadających własnego środka transportu zaprosił do spacerowania w tym czasie ulicami miasta. Bardzo sprytne.
Niestety nie udało mi się dojść do tego, czy organizatorom marszu udało się uzyskać odpowiednie zezwolenie na taki przejazd po Warszawie. Zresztą organizatorzy marszu wobec napotykanych trudności prawnych nawoływali też do spontanicznego zrywu patriotycznego, chcąc w ten sposób sprytnie wywinąć się od odpowiedzialności, twierdząc, że marsz, tak jak strajki kobiet, będzie zgromadzeniem właśnie spontanicznym. Niestety marsz nijak nie może być uznany za spontaniczny. Po pierwsze dlatego, że został zarejestrowany jako zgromadzenie cykliczne, a po drugie, ponieważ nie spełnia założeń zgromadzenia spontanicznego opisanych w ustawie o zgromadzeniach spontanicznych właśnie. Strajk kobiet był i jest spontaniczny, no bo nikt nie wiedział, że Trybunał Konstytucyjny akurat 22 października postanowi orzekać o prawie aborcyjnym w Polsce. 11 listopada jest świętem narodowym. Widzicie różnicę. Nie ma to jednak większego znaczenia. Marsz tak czy siak się odbył. Mnóstwo ludzi pojawiło się na marszu pieszo, wbrew temu, o co apelowali organizatorzy. Zresztą ciężko wymagać od ludzi czegoś, co samemu ma się kompletnie w dupie, tak jak to pokazał wspomniany wcześniej pan Robert Bąkiewicz, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, którego sfotografowano na marszu nie dość, że w tłumie ludzi, to jeszcze bez maseczki. W ogóle to zdjęcie jest genialne, bo w tle widać jeszcze podpalone niechcący przez uczestników marszu mieszkanie. No ale pan Robert już wielokrotnie pokazywał, że z myśleniem logicznym u niego słabo, w ogóle z myśleniem u niego słabo, więc zostawiam go w spokoju. Mam nadzieję, że jego beznadziejnym przypadkiem zajmą się odpowiednie organy państwowe. Płonna to nadzieja, ale wiecie, nadzieja umiera ostatnia. Na marszu natomiast wydarzyło się to, co dzieje się na tej imprezie od dawna, czyli rozróby, starcia z policją, bijatyki, czy też niszczenie miejskiej infrastruktury. Doszło też do podpaleń dwóch mieszkań, w które uczestnicy marszu rzucali racami, rozsierdzeni tym, że na balkonach tych mieszkań widnieją symbole strajku kobiet. No, w przypadku jednego z tych mieszkań tych symboli tam nie było, Symbole były na mieszkaniu dwa piętra wyżej, no ale chłopakom nie udało się dorzucić tam wyżej, więc raca wpadła do tego niższego mieszkania, powodując pożar. Bąkiewicz zresztą skomentował, że to prawdopodobnie pustostan, więc nic się nie stało. Później okazało się, że to nie pustostan, tylko pracownia pana Stefana Okołowicza, który jest znawcą twórczości Stanisława Ignacego Witkiewicza, a w mieszkaniu spłonęło kilka bezcennych eksponatów. No ale kto by się tym przejmował? Z pozytywów tej sytuacji natomiast wspomnę tylko o tym, że pan podejrzany o wywołanie pożaru został przez policję zatrzymany akurat w momencie, kiedy wybierał się za granicę. To tak, żeby było ciekawiej. Organizatorzy marszu odcinają się od wszystkiego, co złe, co wydarzyło się w trakcie marszu, mimo że, tak jak mówiłem wcześniej, pana prezesa Bąkiewicza widać na jednym ze zdjęć, widać jak stoi, no nie wiem, może 3 metry od miejsca, w którym chłopaki rzucają sobie racami w budynek mieszkalny. Nie ma absolutnie opcji, żeby on tego nie widział. Nie, to jest niemożliwe. On zresztą wygląda tak, jakby to właśnie zobaczył i pomyślał sobie, trzeba spierdalać. No ale co złego to nie my. Organizatorzy marszu obwiniają też wszystkich wokół o prowokacje, od Antify przez policję, na strajku kobiet kończąc. Wszyscy wokół są winni, tylko nie biedni narodowcy. I wiecie co? Nawet nie chce mi się już tego komentować. Ja wiem, że to niesprawiedliwe, żeby osądzać całe to wydarzenie, czy też wszystkich ludzi biorących w nim udział na podstawie tylko tego, co złe, na podstawie działań tych kilkudziesięciu, może kilkuset patopatriotów, dla których 11 listopada jest po prostu okazją do rozróby. Tylko wiecie, ciężko jest patrzeć, czy też dojrzeć pozytywy, kiedy zaraz obok dzieje się tyle złego. To tak jakby zaprosić 100 osób na imprezę i zrobić mega wiksę, ale na koniec tej imprezy pobić dotkliwie 5 z gości na oczach pozostałej reszty. Wiecie, niby impreza była spoko, no ale niesmak pozostanie. Okej, nie wiem, czy to jest dobre porównanie, nieważne. Rozumiem też, że ktoś może mieć potrzebę wyrażania swoich patriotycznych uczuć. Ja osobiście takiej nie mam, ale rozumiem, jeśli ktoś ma.
Tylko, kurde, jeśli od nastu lat w tym celu, w celu wyrażania swoich patriotycznych uczuć, organizowane jest wydarzenie, na którym rok w rok jest rozpierducha, to może warto, nie wiem, coś zmienić, przemyśleć formułę tego wydarzenia, zorganizować coś, co nie przyciągnie tylu patopatriotów, pseudokibiców, nie wiem, faszystów hajlujących do polskiej flagi. No kurde, coś tu jest serio nie tak. Nie wiem, czy ja jestem jedyną osobą w Polsce, która tak uważa. Nie wiem, co wy o tym myślicie? No dla mnie to jest dziwna sytuacja, że ta impreza w takiej formie w dalszym ciągu co roku się odbywa. Nie wiem, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Dobra, tyle w temacie Marszu Niepodległości. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej i z Polski przenosimy się do nie mniej wesołego kraju, jakim jest Turkmenistan. Otóż całkiem niedawno w jego stolicy, mieście Aszchabad, odsłonięty został pewien pomnik. Monument wzniesiono na polecenie prezydenta Turkmenistanu, pana Gurbangulego Berdymuchamedowa. Wow, nieźle mi to poszło, wymawianie jego imienia i nazwiska. I ukazuje on przedstawiciela ulubionej rasy psów prezydenta. Tak, jest to pomnik psa. Ale za to jaki pomnik? Monument ma prawie 6 metrów wysokości, a na jego szczycie dumnie pręży pierś owczarek środkowoazjatycki, nazywany w Turkmenistanie Alabaj. Figura psa jest pozłacana, a znajdujący się pod nią cokół owinięty jest ekranem wyświetlającym nagrania ukazujące psy tej rasy w akcji. Odsłonięcie pomnika można zresztą zobaczyć w internecie. Jeśli jesteście ciekawi, polecam. Monument ma symbolizować dumę i pewność siebie owczarka środkowoazjatyckiego, natomiast nie był to pierwszy raz, kiedy prezydent Turkmenów okazał swoją sympatię względem tej rasy. W zeszłym roku pan Berdymuchamedow opublikował książkę na temat Alabai, w skład której wchodził napisany przez niego wiersz. Psy nie są też jedynymi zwierzętami, które umiłował pan prezydent. Znany jest on bowiem ze swojej miłości do turkmeńskich koni z rasy Akhal-Teke, którymi to wizerunkami ustrojony jest jego prezydencki gabinet.
I słowo ustrojony jest tutaj dużym niedopowiedzeniem, bo te konie są w jego gabinecie wszędzie. Na biurku, na jakichś podstawkach, na krześle, na ścianach. Są wszędzie. Konie również zostały w Turkmenistanie upamiętnione pomnikiem, tym razem wznoszącym się na bagatela 21 metrów i przedstawiającym pana Gurbangulego, jak dumnie dosiada turkmeńskiego konia. Pan Berdimuhamedow w ogóle jest takim wesołym ziomkiem i mówiąc wesoły ziomek, mam na myśli, że jest bezwzględnym dyktatorem. Obecnie trwa jego trzecia kadencja prezydencka i tak w ramach ciekawostki oraz potwierdzenia tego mojego zarzutu o dyktaturę przytoczę wam wyniki wyborów prezydenckich, w których pan Gurbanguly zwyciężał. Otóż w pierwszych wyborach, w których wziął udział, według oficjalnych wyników, to jest kluczowe zdanie tutaj, pan Berdimuhamedow zdobył 85% poparcia. W drugich, ubiegając się o reelekcję, zwyciężył, uzyskując 97% głosów. 97.
Co?
Przed trzecimi wyborami pan prezydent z pomocą swojego parlamentu usunął szybko z konstytucji zapisy uniemożliwiające mu kandydowanie ze względu na wiek, a później oczywiście zwyciężył, tym razem również zdobywając 97% poparcie. A my tu w Polsce narzekamy na biednego Andrzeja Dudę. Okej, słuchajcie, śmieszki śmieszkami, ale tak po prawdzie to Turkmenistan naprawdę nie jest najprzyjemniejszym miejscem do życia. W 2020 roku kraj zajął przedostatnie miejsce w rankingu wolności prasy. Media w całości kontrolowane są przez rząd i prezydenta, a wybory w Turkmenistanie oceniane są przez różne organizacje pozarządowe jako całkowicie niedemokratyczne. Na domiar złego prezydent Gurbanguly jako oficjalnie głowa państwa oraz szef rządu, a de facto człowiek mający nieograniczoną władzę w kraju, może sobie, no właśnie, postawić pomnik siebie samego albo swojej ulubionej rasy psa i nikt mu w tym nie przeszkodzi. Ale prezydent nie tylko stawia sobie pomniki, bo może też stanowić prawo. I tak na przykład w 2018 roku Gurbanguly wprowadził zakaz posiadania samochodów w kolorze czarnym. No bo tak, ale też na przykład zakaz prowadzenia samochodów przez kobiety. No więc nie jest w Turkmenistanie zbyt kolorowo. Dobra, lecimy dalej.
Zostawiamy Polskę, zostawiamy Turkmenistan i z naszej smutnej rzeczywistości przenosimy się do świata fikcji. Być może o Gambicie Królowej zdążyliście już usłyszeć. Ba, być może zdążyliście serial już oglądnąć, bo na Netflixie dostępny jest już od prawie miesiąca. Tak czy siak, nie wyłączajcie radioodbiorników. Nawet jeśli serial obejrzeliście, to mam kilka fajnych ciekawostek, kilka smaczków na temat Gambitu, które mogą Was zainteresować. A jeśli serialu nie widzieliście, no to tym bardziej zapraszam. Nie bójcie się, nie będzie spoilerów. Tytułem wstępu powiem tylko, że Gambit Królowej opowiada historię Elizabeth Harmon, która okazuje się być geniuszem szachowym, geniuszem gry w szachy. Jednak dziewczyna zmaga się też z różnymi problemami osobistymi, z uzależnieniami, z wyjątkowo tragiczną przeszłością, a także z odnalezieniem się w świecie oraz w sporcie, który zdominowany jest przez mężczyzn. Tyle informacji o fabule powinno nam wystarczyć. Pierwsze pytanie, które nasunęło się mi po oglądnięciu, a może jeszcze w trakcie oglądania serialu, to czy Gambit jest oparty na faktach? Czy Elizabeth Harmon była prawdziwą osobą? Otóż nie. Nie była. Serial powstał na podstawie książki o tym samym tytule autorstwa Waltera Tevisa, wydanej w roku 1983. Postać Elizabeth jest więc fikcyjna, natomiast autor czerpał inspirację do stworzenia postaci z biografii różnych szachowych mistrzów. Co ciekawe, pojedynki szachowe zaprezentowane w serialu, a jest ich całkiem sporo, jak możecie się domyślać, to również rzeczywiste, historyczne pojedynki rozgrywane na największych światowych turniejach. Serial zresztą dostaje dużo pochwał od prawdziwych szachistów za to, jak wygląda w nim rozgrywka. Natomiast jeśli chodzi o aktorów, to większość z nich nie miała w ogóle styczności z szachami albo miała bardzo niewielką styczność, także na planie odtwarzali po prostu wyuczone wcześniej ruchy. Inną ciekawą rzeczą jest obsada serialu. Na początek warto oczywiście wspomnieć o roli Marcina Dorocińskiego, który w Gambicie zagrał najtrudniejszego przeciwnika Beth, rosyjskiego mistrza szachowego. Jak to się stało, że Marcin Dorociński, Polak, zagrał rosyjskiego mistrza szachowego? Nie pytajcie, nie wiem. Rola nie jest duża, ale na pewno ważna dla fabuły serialu. Pan Marcin zagrał moim zdaniem bardzo dobrze. No i fajnie było zobaczyć znajomą twarz w tak dużej zagranicznej produkcji. Ciekawe jest też to, że mimo iż akcja serialu w głównej mierze dzieje się w Stanach Zjednoczonych, większość obsady to Brytyjczycy. Odtwórczyni głównej roli to już w ogóle jest miks narodowościowy, bo panna Anya Taylor-Joy urodziła się w Stanach, ale jeszcze jako niemowlę przeprowadziła się do Argentyny, wraz z rodzicami oczywiście, nie zrobiła tego sama. Później, kiedy miała 6 lat, jej rodzina przeniosła się do Londynu, a w wieku lat 14, tym razem już sama, Anya przeprowadziła się z powrotem do Stanów, do Nowego Jorku, aby spełnić marzenie o zostaniu aktorką. Mówi biegle oczywiście po angielsku, ale też po hiszpańsku, bo do 8 roku życia to właśnie hiszpański był jej pierwszym językiem. W sieci można zresztą znaleźć wywiady z aktorką udzielane po hiszpańsku właśnie. Ja o pannie Taylor-Joy wcześniej nie słyszałem, na ekranie jej nie widziałem, natomiast jej rola w Gambicie, no sztosik. Ale o tym za chwilkę. Bardzo ciekawym wątkiem w serialu, moim zdaniem, jest to, że Elizabeth Harmon jest w zasadzie jedyną kobietą grającą w szachy na tym najwyższym poziomie. W serialu to spotyka się z różnymi reakcjami. Na początku bohaterka jest zniechęcana do brania udziału w turniejach szachowych, które zdominowane są przez mężczyzn, ale też nigdy nie spotyka się z takim jawnym odrzuceniem. Nigdy też nie zostaje potraktowana w jakiś bardzo poniżający sposób przez swoich męskich przeciwników, nawet jeśli z nimi wygrywa. Jest wręcz przeciwnie, często znajduje oparcie w tych graczach, często oni później pomagają jej mierzyć się z jeszcze trudniejszymi przeciwnikami. Natomiast, jak się okazuje, rzeczywistość szachowa dla kobiet była i może wciąż trochę jest zgoła inna. Judit Polgar, węgierska szachistka posiadająca męski tytuł arcymistrza. Nie wiem, dlaczego kobieta posiada męski tytuł arcymistrza i jaka jest różnica, ale dobra. Teraz już na zasłużonej emeryturze, niewesoło wspomina swoje pojedynki z mężczyznami. Obejrzawszy Gambita, powiedziała, że przeciwnicy Elizabeth byli dla niej zbyt mili, jak na realia szachowe. Ona sama wielokrotnie doświadczała przeróżnych upokorzeń i docinek ze strony mężczyzn. Jeden z pokonanych przeciwników odmówił jej nawet podania ręki. Są też natomiast szachistki, które mają pozytywne doświadczenia grając w szachy profesjonalnie, ale z reguły są to osoby znacznie młodsze niż pani Judith.
Faktem natomiast pozostaje to, że na 1700 arcymistrzów szachowych na całym świecie tylko 37 z nich to kobiety, a obecnie tylko jedna kobieta uplasowała się w rankingu top 100. Jest na miejscu 88. Z jednej strony mówi się, że dysproporcja ta wynika z tego, iż po prostu mniej kobiet gra w szachy. Same kobiety często twierdzą też, że mężczyźni są po prostu lepsi. Z drugiej jednak wiele szachistek mówi o tym, że dziewczynki często nawet nieświadomie są zniechęcane do gry w szachy przez rodziców czy nauczycieli, bo uważa się, że szachy to męska gra, no i to też może wpływać na tą dysproporcję. To zniechęcanie jest też zresztą przedstawione w serialu. Okej, tyle w ramach ciekawostek. Mam nadzieję, że udało mi się nimi zainteresować Was serialem, a jeśli nadal potrzebujecie zachęty, to posłuchajcie. Ja wiem, że serial o szachach nie brzmi jak coś, co chciałoby się obejrzeć. No chyba, że jest się pasjonatem szachów. Ja też tak myślałem, ale po pierwsze, szachy to tylko część historii, część bardzo ważna oczywiście, ale poza tym dzieje się też dużo innych rzeczy. Wspominałem, że Elizabeth zmaga się z różnymi problemami, między innymi z uzależnieniem. Świetnie pokazany jest też klimat Stanów Zjednoczonych lat 60. i społeczna marginalizacja kobiet do roli gospodyń domowych oraz to, jakie konsekwencje to za sobą niesie. Więc tych wątków jest naprawdę całkiem sporo i są bardzo ciekawe. Kolejna rzecz to poziom gry aktorskiej. Na pannę Anję Taylor-Joy patrzy się z przyjemnością, jest po prostu świetna w tej roli, bardzo przekonująca i bardzo taka subtelna. Świetną rolę zagrała też pani Marielle Heller, która w serialu jest przybraną matką Elizabeth. Jest też dużo fajnych ról drugoplanowych. Sama historia jest też opowiedziana w bardzo przyciągający sposób i najlepszym tego dowodem jest to, że serial obejrzałem w mniej niż 24 godziny. Zacząłem we wtorek wieczorem, 3 odcineczki, później w środę pozostałe 4 i po wszystkiemu. I nie żałuję. Także ja polecam wam bardzo gorąco obejrzeć Gambit Królowej, nawet jeśli ten tytuł nie przykuł, czy też wciąż nie przykuwa specjalnie waszej uwagi. Zaufajcie mi, zaufajcie mi, spróbujcie, włączcie pierwszy odcinek, a jestem pewien, że obejrzycie do końca.
Jedyne, do czego bym się przyczepił, a nie byłbym sobą, jeśli bym do czegoś się nie przyczepił, to sam finał serialu. I tutaj spoiler alert, jeśli jeszcze serialu nie oglądaliście, a zamierzacie, to nie wiem, przesuńcie w przód o jakieś 20-30 sekund, 20 sekund. No więc jeśli chodzi o ten finał, no on po prostu nie był dla mnie satysfakcjonujący. Spodziewałem się wielkiej bomby, wielkiej petardy, no a było tak spokojnie, powiedziałbym. Ale to jedyny zarzut. Poza tym jest miodzio, naprawdę polecam. A co wy, jeśli oczywiście mieliście okazję obejrzeć Gambit Królowej, myślicie o serialu? Podobał wam się? Nie podobał wam się? Jeśli tak lub nie, napiszcie dlaczego, piszcie w komentarzach. Możecie do mnie też pisać na jakubp.oficjalnie@gmail.com. Z chęcią poczytam sobie wasze opinie o serialu. Z chęcią też przeczytam to, co macie do powiedzenia na temat pozostałych tematów. Co sądzicie o stawianiu wielkich pomników ku czci psów? Dajcie znać. Dajcie znać, co sądzicie o Marszu Niepodległości i dlaczego myślicie, że powinien zostać zdelegalizowany. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Jeśli odcinek lub też podcast wam się podobają, to też dajcie mi o tym znać. Czekam na wasze wiadomości. Możecie też dodać podcast Jakub, co się działo do ulubionych lub też obserwowanych, jeśli słuchacie mnie na Spotify, na Apple Podcasts albo na Google Podcasts. Jestem też na Anchor.fm, więc tam też możecie podcastu posłuchać. A jeśli słuchacie mnie na YouTubie, bo podcast ukazuje się również w serwisie YouTube, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Będę wam za to bardzo wdzięczny. Wpadnijcie też na mojego Instagrama jakubp.oficjalnie. Wpadnijcie na mojego Facebooka, na Twittera. Tam znajdziecie mnie pod nazwą JakubP. To już wszystko, co dla was na dziś przygotowałem. Wiem, wiem, minęło nie wiadomo kiedy. Spokojnie, nie bójcie się. Wracam do was już za tydzień z kolejnym świeżutkim odcinkiem podcastu Jakub, co się działo? Do usłyszenia za tydzień, robaczki. Pa, pa!